Słuchajcie, bo tutaj jakaś mała aferka się kręci, trochę niepotrzebna. Generalnie tutaj wysłaliście mi story z Kizo, bo Kizo wypadł rywal. No i była faktycznie do mnie telefon, czy zastąpię w tą sobotę za 2-3 dni. Tak naprawdę, tylko że na warunkach bokserskich i ogólnie to nie jest prawda, że ja się nie zgodziłem na boks, ja się zgodziłem, ale po prostu moja stawka nie została zaakceptowana, gdzie ja mam swoją walkę. Już też wkrótce, niedługo wam powiem, pewnie jeszcze w tym tygodniu, więc po prostu poszło o kasę, więc to jest jakieś, mój drogi, nieprawda i kłamstwo, że ja się nie zgodziłem, ale trzymam za ciebie kciuki, daj dobrą walkę, może kiedyś się spotkamy. To jest normalne, że jak ktoś dzwoni 3 dni przed i to jeszcze w formule, w której jestem najgorszy, czyli formule bokserskiej, no że nie zrobię tego za jakąś tam stawkę, która nie będzie dla mnie odpowiednia, więc jakby no tak naprawdę to nie ja się zgodziłem, tylko po prostu tutaj tak wyszło, tak? Ale jakby nie czuję się pokrzywdzony, bo mówię, no pewnie jeszcze w tym tygodniu podam wam, kiedy się biję w MMA, więc jakby to mnie bardzo cieszy i nie mogę się doczekać. Jak moje warunki zostaną zaakceptowane, to w sobotę mogę być, nie ma żadnego problemu. Nie nagrywam, broń Boże, tego, żeby obrażać w Kizo w jakikolwiek sposób. Jakby mamy wspólnych znajomych, którzy mówią, że to jest bardzo fajny gość. Po prostu czysto traktuję to zarobkowo, zadaniowo i tyle. Dla niego powodzenia.